Skate and Die.
Okay, so apparently
Mój slot to Quidemont. Widzowie, jest tysiąc sto, ja znowu idę na rybaka za chwilę, nic nie zapłaciło. A nawet chyba w royalty nie zagraliśmy, jak dobrze pamiętam. Więc royalty jest git. Słabo, słabo, słabo. Dobra, dobra, to jest chyba niezłe, to jest chyba niezłe. Tak jest! Patrz, ile to będzie.
all of me come.
Haha! Max win! Max win!
Dude, it's like the max win, brah.
Kurwa mać! O tako! <laughs> O tako, Max win, kurwa!